Tak więc witajcie już w ostatnim odcinku z całej serii operacji Shattered Web. Na wstępie chciałem wam powiedzieć, że to było długie szesnaście tygodni, ale dotrwałem tak jak wam obiecałem w pierwszym odcinku. Tak więc dziękuję wam na samym wstępie, że byliście ze mną przez ten ca- cały czas i tym nowym, którzy kliknęli na to, by zobaczyć, jak zrobić daną misję lub po prostu by obejrzeć filmik. Tak więc nie będę przedłużał i lecimy ze zwykłym filmikiem i z moim początkiem. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when we come for you? Bad boys, bad boys. Dobra, tutaj nie będę mógł stawić żadnej liryki, ale będę mógł zrobić coś a la Bad Boys. Tak, to mogłem zrobić. Dobra, daję na full screena i zaczynamy już. I lecimy. dziesięć beczek. Zdziwieni, czemu robię dziesięć beczek zamiast Mołotowa rzucić i naprawili to. Ponieważ zaraz jak wyszła operacja, operacja. Zaraz jak wyszedł tydzień szesnasty, było można rzucić Mołotowa pod e, beczkę i zaliczyła się cała misja, ponieważ Mołotow zadawał dziesięć obrażeń. Nie liczyło się jako beczka, tylko jakoś ilo-, ilość obrażeń zadana tej beczce. A Mołotow jest agresywny. Ijo, ijo, assassin leci. Taki assassin, że umrę, ale nieważne. I do przodu mamy tutaj kamizeleczkę. Puszczamy linę i bierzemy. Nie, nie chcę. Ah, wiem, że jak tego nie zrobię, pożałuję. Bo mi ktoś to zabierze. A może? Co na to? Ha, i myk. Czuję się rozczarowany. Jak nigdy w życiu. No cóż, raz się żyje. Spodziewałem się, że wybuchnę. Teraz jest mi głupio. <laughs> Jezus Maria. To było prawie że idealne. Szkoda, że nie wiedziałem, że jest drugi typ obok mnie. Dobra, jest beczka. Mamy dwa, dziwne. Chyba dopiero teraz mi zaliczyło z tamtego poprzedniego. Dobra, lecimy dalej. Może mi znowu zaliczy to dopiero jak się skończy sam Danger Zone. Może o to chodzi. Albo jak zniszczę beczkę w Danger Zone, wtedy może zalicza beczkę. Tak. Bardzo mądrze to zabrzmiało. Kiedy zniszczysz beczkę, może zalicza beczkę. Oczywiście, jak ja sobie teraz chodzę, to są trzy beczki, kuźwa. Ale jak jest sa- O, cztery! A jak jest sama gra, no to nie, kij ci w oko, najlepiej z patykiem.
No i nie chciałem wygrać. I przez przypadek jeszcze wygrałem. A mam misję do robienia. Nie, dość. <laughs> Dość, lecimy. Skupiamy się. Szybkie, szybkie osiem beczek. Szybciuteńko. Tu musi być beczuszka. Nie ma opcji, by nie było beczuszki. No proszę was, jak trudno o pieprzoną beczkę. Jest jedna. Wow. Powiedzcie, że to też nie ma żadnej beczki, to już skisnę dosłownie. O, o, tu dwie. Ale też jakiś typ jest przy mnie, a pistoletu nie ma. Rozejrzę się na szybko, czy jest tu jakiś pistolecik. Jest działko. To mnie w ogóle nie cieszy. Jest mina skokowa, ale mi to dużo nie da. Naprawdę, jest beczka. Ale kij mi w oko, bo i tak zginę. No cóż, trzeba się poświęcić. Byleby osiągnąć misję. Patrzcie na to, nie zrespię się teraz. Bo mnie gracz nie zabił, to się nie mam jak zrespić. Jak ja nie mogłem tego zauważyć? Nie. Serio chcesz? Pamiętaj, ja nie chciałem. Jeżeli kiedykolwiek obejrzysz ten odcinek, pamiętaj, ja nie chciałem ci robić krzywdy. Ja chciałem po prostu beczki, ale i o tym mogę pomarzyć chyba. Mamy beczkę. Przetestujmy. Dobra, dodaję jedną beczkę. Podsumowało mi dwie tamte, więc niech nikt się nie dziwi, że mam magicznie sześć z trzech. Więc don't worry. Naprawili to. Niestety. Chciałbym zobaczyć, jak rzucam mołotowa mi wbija dziesięć beczek, ale zarazem jestem szczęśliwy dla tych, którzy to skończyli już. No to jest kwestia jeden mołotow i to tyle, nie? Jeszcze jedna do kolekcji. Nie. O, dobra. No dobra. A tamtej beczki już nie wziął. Dziwny typ. Technicznie potrzeba mi ostatniej beczki. Więc sądzicie, że to się zaliczy? Od razu? Hmm. Tamta jeszcze się nie skończyła. Jeżeli ktoś się ciekawi, co znaczy tamta, to tamta gierka się jeszcze nie zakończyła i mi nie przyznało punktu. Dobra, idź sobie, żyj. Nikt cię nie broni. Widzę, że ktoś mi broni. Ten ktoś to ja. Nie widzę, widzę, widzę. Mam nadzieję, że on nie widzi.
Nie chcę tego, chcę to. dziesięć na dziesięć. Dziękuję. Po półtorej godziny wreszcie zaliczona. No kurde, co znaczy ukończę mecz, aby zobaczyć misję. No dobra, teraz mogę poczekać. Zmasakruj dwadzieścia kurczaków. Dobra, sądzę, że to będzie prostsze. Dobra, jak nie potrafisz nawet strzelać, to co ty chcesz zabić? To co, kurka w oczywistym miejscu? Hop, oczywiście nawet dwie. Myk. I myk. I to na tyle w tej misji. I co, jedziemy. Ja w ogóle nie widzę tych małych szyb, nawet dla mnie jest plus.
Jeszcze trochę.
Tu macie jeszcze jedną szybę, chłopaki. Tu, troszeczkę.
Wreszcie. Dosłownie. Ja sobie powybijam dalej parę szyb, żeby powkurzać innych graczy, a my widzimy się na następnej misji.
Справа авик синий. Он, видишь, я сдох там си авик.
Okej, już jestem.
В дверях справа на
Wow, przeawczyłem sobie rundę. Wow.
Kill! Nice. Nice.
No nie. Chciałem sobie S G wziąć.
I kill. Nice. Лестница два.
Throw your cranes up.
Kill him.
Nice. Ja chcę zobaczyć rangi na sam koniec. To mnie intryguje troszeczkę. U nich rangi były ok, ja się bardziej obawiam o tego u nas. I... I dostałem X P. <laughs> Ja chcę zobaczyć o to, jakie to ładne. Naprawdę wygląda jak srebrny, ale jest lepszy niż złoty, moim osobistym zdaniem. I to na tyle w tej serii. Dzięki wam za oglądanie. Jeżeli przetrwaliście przez wszystkie odcinki, to dziękuję wam serdecznie. Jeżeli się spodobało, wiecie co robić. A my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie i cześć.